Tak dla rolników. Rolnicy, jesteśmy z wami. Macie absolutnie rację. Trzeba się sprzeciwić Zielonemu Ładowi brukselskiemu, Timmermansa, ten całej von der Leyen, no i Tuska, bo oni byli wszyscy za Zielonym Ładem, my przeciwko. I trzeba powstrzymać nieograniczony napływ produktów rolnych z Ukrainy. Rząd nie chce tego zrobić. Rząd zamiast spotkać się z rolnikami, powiedzieć, że wesprze ich również dopłatami takimi, jak my daliśmy choćby w zeszłym roku, 10 miliardów złotych od razu wyjęliśmy na stół po to, żeby zrobić dopłaty dla rolników. Rząd zamiast spotkać się z rolnikami i powiedzieć, że będzie robił wszystko, żeby utrzymać embargo i rozszerzyć je na inne produkty z Ukrainy, rząd działa przeciwko rolnikom. Rząd wysyła tam policję. Panie Tusk, czy policja będzie użyta przeciwko rolnikom? Panie Kosiniak-Kamysz, czy pan użyje wojska przeciwko rolnikom? Bo zaczyna to wyglądać wszystko bardzo źle. Bojąc się rolników i nie rozmawiając z nimi, chcecie zrobić z granicy infrastrukturę krytyczną po to, żeby nie mogli tam protestować, czyli nie mogli bronić swoich słusznych interesów. Kim wy jesteście? Dlaczego działacie przeciwko polskiemu rolnictwu? Wszyscy rolnicy dokładnie wiedzą, że Ukrainie trzeba pomagać, bo Ukraina musi zwyciężyć w tej wojnie z Rosją. Bo dopóki wojna jest tam i dopóki Rosja nie jest przy naszej granicy, to my jesteśmy bezpieczni. W żywotnym interesie każdego Polaka jest, aby Ukraina wygrała i dlatego miliardy złotych, które przekazaliśmy Ukraińcom na pomoc, czy to w sprzęcie wojskowym, czy to w finansach, czy to poprzez przyjmowanie Ukraińców u nas także do polskich szkół. Ale nie możemy być naiwni. Nie możemy być ślepi na los polskiego rolnika. Dlaczego rząd jest ślepy na los polskiego rolnika, na wszystko to, co się dzieje w wyniku niekontrolowanego przepływu ukraińskich produktów rolnych do Polski? Dlaczego rząd nie broni rolnika, który został wpisany przez ukraińskich szowinistów na listę wrogów Ukrainy? Przecież to jest skandal. Drodzy bracia Ukraińcy, jesteśmy z wami, ale wy musicie być z nami, bo inaczej nic z tego nie wyjdzie. Pomagać wam będziemy, bo z Rosją trzeba wygrać, ale polski rolnik jest równie ważny. Jeśli mowa o polskim rolniku, no to byłem, proszę Państwa, na rozmowie z panem redaktorem Mazurkiem i z panem redaktorem Stanowskim, którym ogromnie dziękuję za zaproszenie i za ich znakomity warsztat dziennikarski, bo on pozwala na wypowiedzenie się gościom. Ja byłem tym gościem na każdy temat, na który jest pytanie i w pełni. Bardzo za to dziękuję.
Ale w tym programie był pan Gdula również, który przypadkowo dodzwonił się pośród setek czy tysięcy telefonów internautów, dodzwonił się do studia po to, żeby się skompromitować. Wcześniej ten sam pan Gdula, wiceminister nauki, po raz kolejny nie rozumiejąc, o co chodzi, zadał pytanie o mleczarzy. I pyta, dlaczego mleczarzom pan Czarnek dał 100 milionów złotych. Otóż posłuchajcie Państwo mojego wyjaśnienia dotyczącego tego znakomitego programu rozwoju branży mleczarskiej w Polsce, spółdzielni mleczarskich w Polsce, przy pełnej harmonijnej współpracy z nauką polską, znakomitymi fachowcami, profesorami ze wszystkich naszych uniwersytetów przyrodniczych. Oto fragment.
Minister napisał, dlaczego mleczarze i uczelnie przyrodnicze dostały 100 milionów bez konkursu? Proszę zerknąć na zyski tej branży, pyta pan minister, dlaczego ona ich nie sfinansowała, tych badań. Dlaczego, skoro projekt tych mleczarzy jest tak dobry, nie wystartował w konkursie na przykład w NCBiR, czyli Narodowym Centrum Badań i Rozwoju?
To jest niebywałe. To jest, szanowni Państwo, absolutnie niebywałe. Żadni mleczarze nie dostali 100 milionów złotych. Proszę nie kłamać, panie ministrze Gdula. Kłamstwo nie jest dobrym sposobem uprawiania polityki. 100 milionów złotych na badania naukowe otrzymało 6 uczelni przyrodniczych w całej Polsce. Mamy znakomite uczelnie przyrodnicze, w tym Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, w tym Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego, w tym Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu, Wydział Weterynaryjny w Olsztynie, mamy Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie. Wszystkie te 6 uczelni w ramach sieci, które stworzyły, otrzymały 100 milionów złotych na badania. Wszystkie. Więc w jakim konkursie chce pan je stawiać? Może ewentualnie uczelnie niemieckie jeszcze miały stanąć w tym. Nie mleczarze, uczelnie, naukowcy wybitni polscy, znawcy produkcji mleka i przetwórstwa mleka mają na badania po to, żeby wspomóc branżę mleczarską, spółdzielnie mleczarskie. Wie pan, kto tworzy spółdzielnie mleczarskie? Spółdzielnie mleczarskie tworzą rolnicy, polscy rolnicy, znakomici fachowcy w tej dziedzinie, którzy produkują mnóstwo mleka, chcą je produkować jeszcze lepsze, jeszcze więcej tego mleka po to, żeby przetwarzać je jeszcze lepiej i sprzedawać na cały świat. Wątpię, że pan Gdula, pan minister Gdula to zrozumiał. Tak jak nie rozumie <laughs> tego, że jak się dzwoni na antenę na żywo bardzo dobrze oglądalnego kanału na YouTubie, to trzeba mówić prawdę. Zarzucał mi pewne rzeczy w stosunku do Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, a w zasadzie zaniechania, wchodząc w rolę sędziego i to sędziego sądu pracy, a przy tym zarzucał, że kogoś tam zniechęcałem do badania spraw Uniwersytetu Pedagogicznego, tylko na pytanie kogo odpowiedział zobaczcie Państwo, tak odpowiada minister, wiceminister nauki.
Prawa trzeba przestrzegać, a prawo o nauce i szkolnictwie wyższym mówi, że jeżeli ktoś uporczywie łamie prawo, jest rektorem, to można go odwołać.
Nie znaleźliśmy uporczywego łamania prawa u rektora Uniwersytetu
A szukali państwo w ogóle?
pedagogicznego. Oczywiście szukaliśmy, pan wie, że są pisma również do rektora i odpowiedzi. Proszę to przeanalizować i wtedy podejmować odpowiednie, ale zgodne z prawem działania. Powtarzam, nie jest pan sędzią sądu pracy i pewnie nigdy nie będzie.
Pracownicy ministerstwa byli zniechęcani, żeby się tą sprawą zajmować.
O, a którzy?
No, którzy?
No nie no, panie ministrze, jest pan ministrem, wiceministrem rządu Rzeczypospolitej Polskiej. W wielkim ministerstwie, dwukrotnie większym, jeśli chodzi o kierownictwo, niż za naszych czasów. Wydają podatnicy na to miliony złotych więcej w ciągu roku niż za naszych czasów. Było nas 7, was jest 13. Pan rzuca jakieś oskarżenia publiczne na bardzo dobrze oglądanym kanale Zero, na którym rozmawiamy na żywo i pan nie jest w stanie powiedzieć, niech pan powie, którzy.
Panie ministrze,
Dziękuję. Proszę Państwa, ten tydzień to także konferencja prasowa wraz z radnymi i przewodniczącym Rady Miasta Chełm, radnymi i przewodniczącym Rady, którzy wraz z prezydentem miasta Chełm od dawna, od kilku lat pracują nad Muzeum Ofiar Rzezi Wołyńskiej, Centrum Prawdy i Pojednania, bo trzeba się pojednać w prawdzie. To muzeum jest już bardzo zaawansowane. Mieszkańcy Chełma poprzez swoich radnych przygotowali teren, przeznaczyli odpowiedni teren na to muzeum, przeznaczyli odpowiednie budynki na to muzeum, zrobili dokumentację, zrobili projekty, podpisali memorandum jeszcze w 2020 roku z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego i podpisali w końcu umowę na finansowanie. Jak Państwo pamiętacie, przypominałem w zeszłym tygodniu o tym, że Sienkiewicz wycofał się z finansowania tego projektu. Ale Sienkiewicz poszedł dalej. Sienkiewicz, szanowni Państwo, zażądał zaniechania jakichkolwiek prac nad Muzeum Ofiar Rzezi Wołyńskiej. Panie Sienkiewicz, panie Sienkiewicz, dla kogo pan pracuje, to już nie pytamy. Pytamy, kim pan jest? Dlaczego pan jest takim ojkofobem? Dlaczego pan nienawidzi tych, którzy zostali pomordowani bestialsko 80 lat temu i nadal spoczywają gdzieś w polach? Dlaczego pan nie chce upamiętnić Polaków bestialsko pomordowanych w ludobójczym akcie nacjonalistów ukraińskich 80 lat temu? Polaków, którzy pomordowani byli tylko dlatego, że byli Polakami. Dlaczego pan nie chce upamiętnić naprawdę wielu Ukraińców, którzy Polakom pomagali, którzy ratowali Polaków, którzy ostrzegali i też byli brutalnie mordowani przez nacjonalistów ukraińskich? Przecież prawda powinna wszystkich interesować. Dlaczego pana nie interesuje? Zapewniam pana, razem z tymi radnymi, którzy byli na konferencji prasowej w Warszawie, razem z posłami Prawa i Sprawiedliwości, że to muzeum, czy pan tego chce, czy nie chce, i tak w Chełmie powstanie.
Ten tydzień to także kolejne posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej. Wyjątkowo spokojne. Pan przewodniczący Joński, wracam do tej funkcji i do tej nazwy, zachowywał się tak, jak powinien się zachowywać od początku komisji. Po raz pierwszy mogłem zadać wszystkie pytania świadkowi przed komisją i ani razu mi nie przerwał. Ani razu mi nie przerwał. Proszę posłuchać.
Bardzo dziękuję za wyjaśnienie, że istnieje różne tryby udzielania zamówień, także takie, które pozwalają na ominięcie tego rodzaju długich terminów w sytuacji, która rzeczywiście miała miejsce, także w ramach umów ramowych, także w ramach umów ramowych. Panie prezesie, pan pamięta taką sytuację sprzed jeszcze 2015 roku, kiedy poprzednicy polityczni pani Filiks tak stosowali ustawy, że przesyłki sądowe odbierało się w masarni albo w kiosku ruchu, bo poczta nie mogła tego robić. No takie mieliście rzeczywiście rozwiązania prawne.
Panie pośle, ale to
My jednak uznajemy, że Poczta Polska jest, tą instytucją państwową, która tego typu bardzo poważne rzeczy może wykonywać.
co to ma do wspólnego z wyborami korespondencyjnymi?
I bardzo dziękuję, że pan prezes to robił przez 4 lata bardzo skutecznie, odbudowując również placówki pocztowe, które były likwidowane przed pana przyjściem do Poczty Polskiej.
Dowiedzieliśmy się podczas tej komisji śledczej czegoś, co wiedzieliśmy także przed tą komisją, dlatego pytanie o zasadność powołania tej komisji jest wciąż aktualne i będzie do samego końca. Dowiedzieliśmy się mianowicie, że Poczta Polska dostarczyła, doręczyła w 2020 roku 1,5 miliarda przesyłek Polakom, co oznacza około 125 milionów doręczeń w ciągu miesiąca, co oznacza około 4 milionów doręczeń w ciągu jednego dnia, co oznacza, że pakiety wyborcze dla wyborców, jeśli te wybory korespondencyjne 10 maja odbyłyby się, bo nie byłyby blokowane przez Senat pod wodzą Grodzkiego i przez Platformę Obywatelską, jako tą, która stanowiła większość właśnie w tym Senacie, odbyłyby się dlatego, że poczta była w stanie doręczyć Polakom pakiety wyborcze w ciągu 7 dni. A zatem zarówno pierwsza, jak i druga tura mogłaby się odbyć, gdyby ktoś nie blokował, ktoś nie wywalał wyborów, Kidawa-Błońska, Trzaskowski, ktoś nie blokował ustawy, tak jak to robiła większość senacka ówczesna pod wodzą Grodzkiego. Podczas obrad sejmowych rozpatrywaliśmy także nasz wniosek o wotum nieufności dla naczelnego siepacza sprawiedliwości w Polsce, pana Bodnara. Pan Bodnar łamie przepisy prawa od samego początku swojego urzędowania. Mówi o szukaniu podstaw prawnych, których nie znajduje, których nie znajdzie, bo trudno znaleźć podstawy prawne dla bezprawnego działania. Wszystko to było wykazane bardzo drobiazgowo we wniosku o wotum nieufności dla pana Bodnara przygotowanym przez nasz klub Prawa i Sprawiedliwości.
Zadałem również i ja pytanie panu Bodnarowi, czy istnieje jakiś sufit, czy istnieje jakaś granica, czy istnieje jakiś moment, w którym po prostu przeprosi i poda się do dymisji, bo podstaw prawnych do bezprawia nigdy nie znajdzie.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca. Pani poseł, jeśli pani mówi o niechlujstwie prawnym za naszych czasów, to w jakich czasach żyjemy dzisiaj, kiedy w ciągu 60 dni byliście w stanie zrobić tyle niezgodnych z prawem działań, które odrzucały nawet sądy rejestrowe, kiedy działacie nie na podstawie ustaw, tylko na podstawie uchwał, kiedy... I tu jest, pani poseł, bardzo ważna rzecz. Otóż Trybunał Konstytucyjny mógł coś takiego powiedzieć, negując rzeczywiście prawidłowość funkcjonowania asystentów. Natomiast Trybunał Konstytucyjny, a nie wasze prywatne opinie i nie wasze nieuznawanie sędziów powołanych przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek KRS-u, funkcjonującego legalnie na podstawie przepisów obowiązującej ustawy. Ci sędziowie są pełnoprawni, a to wy ich podważacie. Ich status prawny, to wy wprowadzacie zasady na podstawie jeszcze orzecznictwa gdzieś zagranicznego, że mogą być wyłączani tylko dlatego, że są powołani przez prezydenta Dudę na wniosek KRS-u, który został ustanowiony i na podstawie ustawy, uchwalonej ustawy przez większość sejmową wówczas, kiedy myśmy rządzili. To jest wasze bezprawie, to jest wasze niechlujstwo prawne, zresztą wskazywane i podkreślane nie tylko przez nas, tylko także na przykład przez instytucję, w której pan minister był wiceprezesem, przez Helsińską Fundację Praw Człowieka. Przypomnijmy państwu, w jakim momencie historycznym się znajdujemy, jak mówił pan minister. Otóż znajdujemy się w momencie historycznym takim, że na podstawie uchwały weszliście nielegalnie do telewizji publicznej. Helsińska Fundacja, mówiliście, że macie ekspertyzy wybitnych autorytetów prawniczych. Mówił to pan Donald Tusk, mówiliście to wszyscy, że te podstawy są. Helsińska Fundacja Praw Człowieka zadaje pytanie KPRM-owi o te podstawy prawne i o te opinie. KPRM odsyła do ministra Sienkiewicza. Pan minister Sienkiewicz mówi, że co prawda były te opinie wybitnych autorytetów, ale się nie utrwaliły. No z kogo wy wariata robicie? Nie utrwaliły się opinie wybitnych autorytetów prawniczych. KRS odrzuca wnioski o rejestrację likwidatorów. Bombarduje to również obecny Rzecznik Praw Obywatelskich, a wy mówicie o niechlujstwie prawnym za naszych rządów. No szanowni państwo, pytanie jest następujące. Czy jest jakiś sufit? Dlatego, że na to wszystko jeszcze nakłada się wypowiedź pana ministra, który mówi, że szukamy podstaw prawnych. Ile będziecie szukać podstaw prawnych, których nie ma? Czy jest jakiś moment, w którym ci, którzy mówią, że szukają podstaw prawnych, których nie ma, a mówili, że były, powiedzą, przepraszamy, podajemy się do dymisji. Dziękuję bardzo.
Oczywiście większość dzisiaj rządząca odrzuciła nasz wniosek o wotum nieufności. Pan Tusk wyszedł, nie powiedział nic nowego, żadnych argumentów natury prawnej, wyłącznie natury politycznej. No ale cóż, będziemy próbować do skutku, bo tych łobuzów politycznych, tych siepaczy sprawiedliwości w Polsce w końcu trzeba pogonić. A żeby ich pogonić, to trzeba pokazywać ich bezprawie. To będziemy robić.
Odkryliśmy także skandal, a w zasadzie zrobił to dziennikarz, który emocjonalnie na pewno związany jest z tamtą stroną, który wielokrotnie nas krytykował. Odkrył, że niejaki Pablo Morales, człowiek z mediów społecznościowych, hejtujący niebywale, niebywale i w sposób okrutny przeciwników politycznych swoich, czyli nas, ale hejtujący także pana marszałka Hołownię, któremu zadawał pytanie, no, na tyle niecenzuralne, że ja państwu ich tu nie będę przytaczał. Otóż okazało się, że był opłacany w kwocie 300 tysięcy złotych ze środków pochodzących od Platformy Obywatelskiej. Trzeba to zbadać do końca. Musi to zbadać również Państwowa Komisja Wyborcza, bo jeśli te środki w czasie kampanii wyborczej wypłacane były przez Platformę Obywatelską Pablo Moralesowi, czyli hejterowi prymitywnemu, to poza skandalem jest to działalność absolutnie nielegalna. Oczywiście, kiedy mówię o Pablo Moralesie, to mówię o Polaku, który ma swoje imię i nazwisko i dobrze, że opinia publiczna poznała to imię i nazwisko, bo to hejter. Tym się od nich różnimy, my, Prawo i Sprawiedliwość, my, Zjednoczona Prawica. Używa się różnych środków do tego i różnych metod, żeby władzę zdobyć albo władzę utrzymać, ale nigdy nie hejtuje się przeciwnika, nie robi się takich rzeczy, tak prymitywnych, jak Platforma Obywatelska z Pablo Moralesem. Wstyd. Na koniec, proszę Państwa, to, co obiecałem w zeszłym tygodniu. Wróćmy do poniedziałku. W poniedziałek ogłosiliśmy nasze listy do powiatów, do miasta, do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Posłuchajmy fragment konferencji prasowej.
Zadajcie sobie Państwo pytanie, kto pierwszy prezentuje listy do Sejmiku Województwa Lubelskiego? Kto pierwszy prezentuje skompletowane listy do Rady Powiatu Lubelskiego i do innych rad? To my, Prawo i Sprawiedliwość, jesteśmy najbardziej przygotowani do wyborów samorządowych, dlatego że jesteśmy dumni z naszych osiągnięć w ciągu ostatnich 5 lat. Jesteśmy dumni z programu, który mamy dla mieszkańców powiatu lubelskiego i województwa lubelskiego na następne 5 lat. Jesteśmy dumni z tego, że jako pierwsi prezentujemy dzisiaj, i to na skalę ogólnopolską, skompletowane listy do największych powiatów. Największy powiat w województwie lubelskim, powiat lubelski i jego i kandydaci do tego powiatu stoją przed Państwem. Są tutaj wszyscy jako jedna znakomita drużyna, która idzie po zwycięstwo 7 kwietnia.
Ogłosiliśmy też hasło, nasze wyborcze hasło dla województwa lubelskiego. Bezpieczna przyszłość regionu. Przede wszystkim bezpieczeństwo, nie tylko to militarne, ono jest bardzo ważne, nie tylko to na ulicach miasta, ono jest bardzo ważne, ale też bezpieczeństwo w ruchu drogowym, też bezpieczeństwo naszych dzieci i młodzieży w szkołach, tak bardzo ideologizowanych przez dzisiejszy rząd. To wszystko jest najważniejsze. Bezpieczna przyszłość regionu. I to my, Prawo i Sprawiedliwość, mamy gotowe listy do Sejmiku Województwa Lubelskiego, gotowe listy do rad powiatów, gotowe listy do rad miast. Mamy ogłoszonych już dawno kandydatów na prezydentów naszych miast. To my jesteśmy najlepiej przygotowani ze wszystkich, bo nikt jeszcze tego nie ogłaszał. Żadnych list.
Najlepiej przygotowani ze wszystkich i w województwie lubelskim, śmiem twierdzić tak, że jesteśmy liderami w Polsce. Kto wygra wybory? Ci, którzy są najlepiej przygotowani. Prawo i Sprawiedliwość dla bezpiecznej przyszłości naszego regionu.
Chcemy Państwu zaprezentować listę kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku Województwa Lubelskiego z okręgu numer 1 z miasta Lublin, a także pełną listę kandydatów do Rady Miasta Lublin, właśnie tutaj, w tym historycznym miejscu przed pomnikiem Unii Lubelskiej. Proszę Państwa, bezpieczna przyszłość regionu. To musi wybrzmiewać. To również bezpieczeństwo w mieście, to również bezpieczeństwo naszych dzieci, naszej młodzieży, bezpieczeństwo w zakresie edukacji, wychowania. Wszystko dla przyszłości Lublina i wszystko dla przyszłości województwa lubelskiego. Dlatego właśnie takie, a nie inne listy, tacy, a nie inni kandydaci. Mieszanka doświadczenia z młodością, mieszanka już pewnej praktyki w samorządzie i to wcale nie małej, obecnych radnych, byłych radnych, byłego prezydenta miasta Lublin, ale także ludzi, którzy po raz pierwszy startują do Rady Miasta Lublin, ludzi, którzy po raz pierwszy startują również do Sejmiku Województwa Lubelskiego. Wszystko po to, żeby kontynuować w Sejmiku Województwa Lubelskiego, w zarządzie Województwa Lubelskiego pełną pracę rozwoju województwa lubelskiego. Ten rozwój widzimy w ciągu ostatnich 5 lat i chcemy, aby był kontynuowany. Tylko Prawo i Sprawiedliwość, tylko Prawo i Sprawiedliwość gwarantuje kontynuację tego rozwoju, gwarantuje korzystanie ze wszystkich możliwych środków zewnętrznych, tak aby województwo się rozwijało.
Tak to, proszę Państwa, wyglądało. Przechodzimy do kolejnego tygodnia. Kolejny tydzień to kolejne spotkania wolnych Polaków, którzy chcą być razem. Kolejny tydzień to kolejna sejmowa komisja śledcza. No i tydzień, w którym będziemy rejestrować wszystkie listy kandydatów na wójtów, burmistrzów, na radnych do powiatów, do sejmików. Komisje wyborcze będą już gotowe, więc te nasze gotowe listy, które już ogłosiliśmy, zarejestrujemy. Po to, ażebyśmy zadbali o bezpieczną przyszłość regionu. Zapraszam Państwa na podsumowanie również za tydzień.